Jak śpiewał Johnny i rację miał, najlepsza jest Biblia i gun. Polak czy Niemiec, czarny czy Żyd, każdemu coś za uszami tkwi. Mam w dupie polityczny soft, fałszywej tolerancji głos mówi mi, że warto mieć swój gun. Stary Gombrowicz rację miał, że każdy swoją gębę ma. Gęba na tak, gęba na nie, od tego żygać mi się chce. Gazeta mówi, że gej okej, ta sama wazelina klej. Moją królową zostać chciej, moją królową zostać chciej. Dylan też swoją rację miał, że każdy swego pana ma. A hipokrytów wokół mnóstwo, mówią, że Bóg to ich bóstwo. Mam w dupie polityczny soft, fałszywej tolerancji głos mówi mi, że warto mieć swój gun. Że warto mieć swój gun, że warto mieć swój gun. Gazeta mówi, że gej okej, ta sama wazelina klej. Moją królową zostać chciej, moją królową zostać chciej. Bo ja, kochanie, pilnuję ogrodu od wschodu słońca do zachodu. Zaproś przyjaciół, nie wpuszczaj wrogów. Jestem kowbojem u twoich progów. Pamiętaj, zawsze obronię cię. Wszystkim frajerom powiem nie, bo ja mam w swojej kieszeni swój gun. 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 W swojej kieszeni swój gun.
Kochani przyjaciele, jak to pięknie być z powrotem w domu po dwumiesięcznym pobycie w szpitalu. Siedzimy tutaj w moim ogródku w warszawskich Włochach. Chciałem wam powiedzieć parę słów, bo długo nie mówiłem nic po prostu, bo nie mogłem mówić ze względu na moją chorobę. Wracam do siebie, wracam powoli do rzeczywistości. Jestem po wylewie, jak wiecie, ale dzięki Bogu naprawdę los się ze mną łaskawie obszedł, ponieważ chodzę, mówię, siedzę, rozmawiam i słucham, słyszę i widzę. To jest najważniejsze. Chciałem wszystkim serdecznie podziękować, bardzo szczerze, wszystkim ludziom, Nie tylko fanom muzyki, wszystkim ludziom za wsparcie i takie ciepłe słowa, kiedy leżałem w ciężkim stanie w Londynie, a potem w szpitalu w Warszawie. Dopiero dotarło to do mnie z opóźnieniem, kiedy mogłem już odczytywać maile i wrócił z powrotem do mnie mój telefon. Wszystkim chciałem podziękować za wyrazy miłości, wsparcia, przede wszystkim dobre słowo. Od wszystkich ludzi, których też spotykałem na ulicach, już jak już wróciłem do domu, czy w sklepach, czy nie wiem, w aptekach, czy w spożywczaku. To było takie miłe. Witam panie Muńku, zdrowia życzę. Mnóstwo ludzi w szpitalu, zarówno w warszawskim szpitalu na Sobieskiego, jak i w londyńskim szpitalu. Jestem bardzo wdzięczny po prostu Bogu i losowi za to, że jestem tutaj i bardzo wszystkim dziękuję i cieszę się, że jest tak wiele, wielu dobrych ludzi na świecie i że mogę to odczuwać. I to jeszcze wzmacnia moją jakąś taką, ta cała sytuacja wzmocniła moją empatię, jakąś miłość do ludzi, zrozumienie też cierpienia innych ludzi, ponieważ leżałem z ludźmi po prostu na wózkach bardzo ciężko doświadczonymi przez los. Ćwiczyłem z nimi, jadłem z nimi, więc po prostu chciałem powiedzieć bez jakiegoś patosu ani sztucznego, udawanego szczęścia, że naprawdę was wszystkich bardzo kocham i chciałem wam powiedzieć, że jesteśmy u progu tygodnia, który jest bardzo ważny w moim życiu, w ogóle w moim życiu, jak i w życiu muzycznym, bo te dwie rzeczy, te dwie pozycje, które chcę wam pokazać, mogły się nie ukazać, bo nie było wiadomo, jak będzie. Zdecydowaliśmy z wydawnictwem, jak i z managementem, że jednak ukażą się, chociaż nie jestem tak aktywny, nie mogę promować płyty koncertami, bo na razie, że tak powiem, mam przerwę w koncertach, bo tak zalecają mi lekarze. Myślę, że w przyszłym tygodniu, Jezus, przepraszam, w przyszłym roku, myślę, że w przyszłym roku zagram kilka koncertów, jeżeli mi zdrowie na to pozwoli, ale też oczywiście to nie będzie jakaś liczba ogromna. Natomiast czeka mnie jeszcze długa rekonwalescencja, ćwiczenia, powrót do szpitala stacjonarny i powrót potem do domu. Więc te dwie rzeczy, mój album Syn Miasta, nad którym pracowałem z moim nowym zespołem, z Emade, który miksował ten album, z Jackiem Gawłowskim, który robił master, z moim managementem pracowaliśmy po prostu nad tym albumem prawie 2 lata. Są tu kompozycje, pewnie już wiecie, to będzie w różnych anonsach Wojtka Waglewskiego, Dawida Podsiadło, Kasi Piszek, Janka Pęczaka, T. Love.
I Jurka Zagórskiego, z którym produkowałem tę płytę. Właściwie kończyłem ten album, produkcję tego albumu ze szpitalnego łóżka. Właściwie były ostatnie uwagi do miksów. I tak samo ostatnie korekty tej książki. To jest całe, jakby można powiedzieć, taka spowiedź mojego życia, taka suma dotychczasowego życia, czyli tego 56-letniego życia. Opowieść długa, ale myślę, że ciekawa też dla ludzi, którzy chcą po prostu spojrzeć wstecz historycznie, bo zaczyna się w 70. latach, a kończy właściwie moim wylewem ze szpitalnego łóżka. Piszę parę słów z sierpnia tego roku, kiedy jeszcze byłem w Londynie, w szpitalu. Więc polecam serdecznie wszystkim moim przyjaciołom i fanom. 18 października, przepraszam, 16 października biografia King, moja długa rozmowa z Rafałem Księżykiem, też jak ja, częstochowianinem, czyli ziomem, że tak powiem, z miasta, może nie z dzielni, ale z miasta, świetnym dziennikarzem. Pewnie znacie jego wywiady fantastyczne z świętej pamięci Robertem Brylewskim, z Tymonem Tymańskim, z Kazikiem Staszewskim, czy z Tomkiem Stańką, wspaniały wywiad. Przepraszamy samolot, ale no wiadomo, ludzie latają, ja na razie nie mogę latać samolotami, ale cieszę się, że zwolniłem w ogóle, że musiałem zwolnić, ale to jest czas, żeby pomyśleć, zadbać o siebie, ale też pomyśleć w ogóle o wszystkim, jakąś refleksję mieć głębszą na temat tego, co się dzieje. I serdecznie Was pozdrawiam. Bardzo Wam wszystkim dziękuję. Naprawdę bez patosu mówię, kocham Was. I to było piękne, że tak wspieraliście mnie i dedykuję te dwie pozycje wszystkim przyjaciołom Muńka, no i w ogóle T.Love'u i to jest fajny tydzień dla mnie. Bardzo się cieszę, że mogę po prostu, może nie tak aktywnie jak kiedyś, ale to mi też pasuje, że mogę tak po prostu trzymać już to w ręku i że to się ukazuje, że ma swoją premierę. Jeszcze raz powtarzam, 16 października, książka King, wydawnictwo literackie, szacowne wydawnictwo, które wydaje też noblistkę, moją koleżankę, tak mam takie szczęście, Olgę Tokarczuk. No i teraz biografię rock'n'rollową. To właściwie każda literatura jest obecna w wydawnictwie literackim. No i tutaj nakładam Agory, Muniek Staszczyk, Syn Miasta.
Przepraszam, że wolniej wszystko może mówię, bo jestem troszkę zwolniony. Jestem takim pistoletem jak kiedyś. Może będę, może nie będę. Troszkę mi się miesza w głowie, więc nie to, że miesza, miesza. Wiem, o czym mówię, ale chcę tak po prostu muszę po prostu sobie to wszystko przypominać. Ale wiem, gdzie jesteśmy i wszystko jest ok. Trzymajcie się. Pozdrowienia z moich warszawskich Włoch dla wszystkich ludzi w całej Polsce i na świecie. Muniek Staszczyk, fanpage. Odwiedzajcie nas. Pozdro dla wszystkich. I love you. Cześć. I na końcu chciałem się po prostu podzielić moją radością i wszystkim podziękować, że mamy 100 tysięcy oglądających nas, wchodzących, że tak powiem, na fanpage T. Love, Muniek łamane przez T. Love, T. Love Muniek fanpage. 100 tysięcy to jest fajna liczba. Ciężko pracowaliśmy z Leszkiem Zającem, moim adminem, na ten wynik. Nie chcę się tam ścigać w wynikach, ale to jest miła taka suma, kiedy chciałem też podziękować wszystkim za 11 milionów odsłon piosenki Pola, no bo to jest utwór, który ma najwięcej jakby odsłon z wszystkich piosenek, jakie kiedykolwiek, że tak powiem, napisałem i tutaj wspólnie z Dawidem Podsiadło i z Olkiem Świerkotem, ale jest moich piosenek w jakiś sposób. To jest duży wynik, dziękuję bardzo i wszystkiego dobrego. Dziękuję. Cześć.